Panie prezesie, propozycja.
Dziękuję bardzo. No, z virtuti militari oczywiście w żadnym wypadku nie można sobie żartować. No, po 1933 roku to jednak wiele osób dostało virtuti militari, cała druga wojna światowa. Natomiast no, ja przypomnę panu, bo pan ma włosy stylizowane, ale też trochę siwe, więc może pan już pamięta, że Breżniew dostał virtuti militari. <laughs> W 1974 roku. <laughs> Ja wiem, że zostało anulowane, no ale co prawda to nie grzech, no. Nawet płakał wtedy. Sprawa jest na pewno do rozważenia, tylko jest taki problem, bo jak wiadomo ustanowiono specjalne odznaczenie dla ludzi, którzy biorą udział w misjach wojskowych. Natomiast no, jest problem inflacji. Jest problem tego, że w demokracji władza się zmienia i musi się zmieniać. No i wobec tego, czy to nie będzie tak, tutaj obawiam się, że nikt nie będzie bez grzechu, że no, ci nasi z jakichś tam względów nagle staną się kawalerami tego krzyża, a naprawdę na ten krzyż no, kiedyś trzeba było bardzo zasłużyć. No. Trzeba było bardzo zasłużyć, naprawdę narażając życie, no, wielokrotnie nadawano go pośmiertnie, bardzo często go nadawano pośmiertnie, więc krótko mówiąc sprawa jest do dyskusji, ale ten argument, którego pan użył na końcu, żeby krzyż nie umarł wraz ze śmiercią ostatnich bohaterów, no też jest do rozważenia. Także w każdym razie na pewno będziemy to rozważać i to jest propozycja poważna. Dziękuję bardzo.
Andrzej Przybyłowicz, mieszkaniec Ursynowa. Bardzo mi się podobał pana wykład, ale zabrakło mi jednego aspektu patriotyzmu, mianowicie takiego, jeżeli chcemy, żeby Polska była narodem wielkim, to nie chodzi o terytorium, prawda, ale chodzi o to, żeby określić też najważniejsze aspekty, które będą decydowały o patriotyzmie. Mnie się wydaje, że bardzo ważnym dla patriotyzmu jest chęć, żeby Polska była silna kulturowo i silna ekonomicznie. Bez tych dwóch czynników nie ma patriotyzmu. Dziękuję.
Ale to jest niewątpliwie prawda. To jest niewątpliwie prawda, tylko wie pan, no tu byśmy weszli w taki problem, który jest skomplikowany.
Być silnym kulturowo to z jednej strony być spójnym kulturowo, mieć własną kulturę oryginalną, która jakoś umacnia tożsamość. A z drugiej strony to mieć kulturę, która jest znana w świecie, która funkcjonuje w światowym obiegu kultury. Ja nie tak dawno temu 10 mówiłem, mówiąc o planach świętej pamięci mojego brata, że chodziło między innymi o to, żeby polskie wytwory duchowe, czyli właśnie kulturowe i materialne, funkcjonowały w pełni w tym światowym obrocie. I to jest dla mnie oczywiste, tylko problem polega na tym, że nie każdy, kto takie wytwory tworzy, musi być patriotą. Dzisiaj na przykład, żeby wejść na międzynarodowe rynki, mieć powodzenie, duże nakłady, na przykład jeżeli chodzi o książkę, no to w gruncie rzeczy trzeba się wpisać, no chyba że się jest geniuszem, ale jeżeli nie, no to trzeba wpisać w któryś z trendów współczesnej kultury, właśnie tej nowoczesnej czy ponowoczesnej, a ja dlatego nie chciałem używać słowa nowoczesny patriotyzm, na przykład 10 używałem określenia racjonalny patriotyzm, to jest też troszeczkę co innego znaczy, właśnie dlatego, że ta ponowoczesność jest, można powiedzieć, intensywnie antypatriotyczna, przynajmniej w swoim europejskim wydaniu, a my jesteśmy w Europie, więc sprawa nie jest taka prosta. Powtarzam, gdybym chciał to tutaj omawiać ze szczegółami, znaczy ze szczegółami, z olbrzymią ilością problemów, które się rodzą, kiedy się tą kwestię rozważa i na płaszczyźnie historycznej, i na płaszczyźnie współczesnej, to mówiłbym bardzo długo i właściwie trudno byłoby dojść do jakiejś konkluzji, bo oczywiście jest tutaj szereg problemów, które musiałem pominąć. Problem Polaków, którzy są za granicą, a których dzieci, jak czytamy choćby w Gazecie Wyborczej, już są wychowywane właściwie na obcokrajowców, na Anglików, Niemców i tak dalej. To jest ten problem niezwykłej, łatwej asymilacji. To jest problem tego, że znaczna część polskiego społeczeństwa wywodzi się z środowisk, które nigdy tak naprawdę nie osiągnęły świadomości narodowej. No zawsze żyły w tym stanie przednarodowym. No nie uczestniczyły w kulturze na tym poziomie, żeby to można było określić jako świadomość narodową. To są ci tutejsi, przedwojenne statystyki ich notowały. Ale obawiam się, że to była jedna grupa jeszcze dość znacznie szersza. Czyli krótko mówiąc, tu jest naprawdę niesłychanie dużo do wyjaśnienia, skonfrontowania i dania przynajmniej propozycji jakiejś odpowiedzi. Stąd powiedziałem, że właściwie na ten temat ktoś bardzo utalentowany i w sferze myślenia społecznego, filozoficznego i literackiego powinien napisać książkę. No, coś takiego jak, to oczywiście porównanie jest dość odległe, jak kiedyś właśnie Bogdan Cywiński pisząc Rodowody Niepokornych. To byłoby w dzisiejszej Polsce na pewno bardzo, bardzo potrzebne. Ja tutaj mogłem tylko zrobić taki drobny rys tej problematyki, która jest niesłychanie skomplikowana.
Na przykład sprawa Polaków za granicą dla polskiego patriotyzmu jest i dla Polski po prostu jest super ważna. 88% Hiszpanów, którzy kilkadziesiąt lat temu, 40 lat temu czy 50 lat temu byli w takiej sytuacji mniej więcej jak Polacy, wróciło do Hiszpanii. 88%. Teraz pytanie, ile wróci Polaków. I to wróciło wraz z dziećmi, które pozostają Hiszpanami. No ale w Hiszpanii, jak powstało tam pismo Springera, to po prostu musiało upaść, bo ani nie miało dziennikarza, ani nie miało czytelników. No. A jak jest w Polsce? No naprawdę jest bardzo dużo spraw do rozwiązania.
Proszę Państwa, była mowa o trzech pytaniach, trzy pytania padły. Co prawda tu jeszcze dziewczynka chciała zabrać głos. Potraktuję to jako pół pytania i to już naprawdę koniec. Proszę bardzo.
Jestem w skautach, no i my się uczymy o
Tyźmie.
patriotyzmie i zapomniałam.
<laughs>
Co?
No dobrze, to ja może powiem, że moja córka jest w grupie skautów właśnie tu, skąd wracaliśmy, czyli w parafii świętego Władysława z Gielniowa. Jest drużyna skautów ze Stowarzyszenia Katolickiego Skautingu Europejskiego. No i tam rzeczywiście bardzo dużo młodzież uczy się historii Polski na zbiórkach i uczą się patriotyzmu. I zresztą były dziewczynki dzisiaj na odsłonięciu tablicy.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze może ostatnie słowo. Profesor Zybertowicz głosi taką tezę o archipelagu patriotycznym w Polsce. Takich placówkach odbudowy polskiego patriotyzmu. To jest dobra rzecz. Gdyby Ursynów był taką dużą placówką, bo to w końcu 160 tysięcy ludzi, byłoby pięknie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, był Państwa gościem tutaj na Ursynowie. Dziękujemy bardzo.
Cześć.